Siatkarki Enea Energetyka Poznań przygotowują się do startu sezonu. Niedawno nowym domem drużyny stała się hala sportu U A M na Morasku.
Moje nastawienie jest cały czas bardzo dobre. Jeżeli chodzi tutaj o pierwsze wrażenia tak naprawdę pracy z zespołem, są jak najbardziej pozytywne. Mamy młody zespół, mamy bardzo ambitny zespół i myślę, że to jest bardzo ważne.
Latem z klubem pożegnało się wiele zawodniczek, między innymi seniorki, czyli Izabela Klekot, Oriana Miechowicz, Pola Nowakowska i Klaudia Świstek. Widoczny na ekranie skład będzie rywalizował o jak najlepszy wynik.
Miesiąc minął, także, także sporo pracy za nami. Myślę, że po części już zaczynamy się dobrze zgrywać, gdzieś tam razem, razem czuć na boisku. Także wszystko idzie w dobrym kierunku, żeby, żeby były dobre wyniki.
Jedną z nowych twarzy w zespole jest dwudziestoletnia przyjmująca Agata Plaga, która dołączyła do drużyny po sezonie spędzonym w Stanach Zjednoczonych.
Dostałam już propozycję rok temu, żeby dołączyć do Energetyka Poznań, jednak moje plany trochę były inne. Aczkolwiek teraz stwierdziłam, że jest to najlepsza decyzja, jaką teraz podjęłam, bo chciałam po prostu grać w pierwszej lidze i chciałam też zasmakować tego boiska pierwszoligowego.
W najbliższych dniach energetyczki będą gospodarzami turnieju towarzyskiego, w którym zmierzą się z zespołami z Częstochowy i Nowego Dworu Mazowieckiego.
Pierwsze granie przed nami kontrolne już jutro i da to na pewno no, pierwszy obraz tego, nad czym przede wszystkim myślę, że będziemy musieli jeszcze pracować.
Dwa kolejne brązowe medale w pierwszej lidze sprawiły, że wymagania wobec młodego zespołu będą wysokie.
Chciałybyśmy po prostu być w tej czwórce w pierwszej lidze, wiadomo. Może uda nam się po prostu jeszcze o wyższe cele, zobaczymy.
Każdy tutaj będzie chciał walczyć o jak najwyższe cele i że myślę, że pokażemy to, na co nas stać w tym sezonie.
Raport z piątkowego meczu Energetyka z Częstochowianką zobaczycie Państwo w wieczornym serwisie sportowym.